Witam moje kochane strzelce w czytaniu ponadczasowym, czyli takim, które może rezonować kiedykolwiek się na nie natkniecie. Nie będzie to czytanie w oparciu o astrologię, więc może być ponadczasowe. Natomiast dla większości z Was będzie na pewno na najbliższy czas, tak? Bo większość z Was obejrzy to po wypuszczeniu filmu. Natomiast na pewno znajdą się jakieś osoby, które mogą na ten film natrafić na przykład za rok i też może rezonować. Także <clears throat> dlatego w tytule nie będzie <clears throat> żadnej wzmianki, na jaki okres to jest. I jest to czytanie o wszystkim może być, czyli nie nastawiam się na żadną tematykę, co będzie chciało wyjść, to Wam powiem. Cokolwiek potrzebujecie usłyszeć, wskazówki, rady, wszystko dla Waszego wyższego dobra. Zapraszam, moi kochani, zaczynajmy. Ok, mamy energię, żeby nie bać się zrobić coś, co jest poza strefą Waszego komfortu. Jeżeli w ostatnim czasie lub teraz zastanawiacie się nad czymś, czy coś zrobić, czy nie zrobić, bo boicie się właśnie, a boicie się dlatego, że jest poza strefą komfortu, tak? Więc tutaj odpowiedź jest: nie bój się. Tylko magiczne rzeczy się dzieją poza strefą komfortu. Jeżeli chcemy, żeby nasze życie wyglądało cały czas tak samo, to nie robimy rzeczy poza strefą komfortu. Natomiast jeżeli chcemy, żeby coś się zmieniło, to musimy się troszeczkę popchnąć czasami, tak? Zaraz będziemy patrzeć, czego to się może tyczyć dokładniej. <clears throat> Wow. No i zobaczcie, co może się wydarzyć, jak się tak popchniecie i zrobicie to coś, czego się tak boicie. Rozwinięte skrzydła, radocha, <laughs> euforia, tak? Zaraz będziemy rozkładać tę energię na czynniki pierwsze i ostatnia z głównych energii. O, pięknie. Wszystko ładnie się spójnie tutaj łączy. Oczywiście może być tak, że każda z tych energii będzie mówić o czymś innym, ale równie pięknie opowiada całą historię. A mianowicie, moi kochani, tutaj mamy dobiegnięcie do mety, do swojego celu, osiągnięcie go i to z prędkością światła, tak? To jest najszybsze zwierzę <laughs> na świecie.
Także ta energia mówi o tym, że uda Wam się jakby wręcz przeskoczyć jakieś pewne etapy, tak? Lub właśnie bardzo szybko, czyli przyspieszyć ten proces i nagle z miejsca, gdzie Wam się wydawało, że jesteście, że tak powiem, w dupie, <laughs> brzydko mówiąc, nagle znajdziecie się na mecie, u celu. Nie na innej mecie, moi kochani, mam nadzieję. <laughs> No dobra, widzę, że jak zwykle oczywiście moje strzelcy mają wspaniałe poczucie humoru i zobaczcie, jak pięknie wychodzi. Weźmiemy sobie teraz, dawno nie czytałam, słuchajcie, z tej talii, ale zawołała mnie i zrobiłam już dla dwóch znaków czytanie z niej, więc Wam też będę kontynuować już dla wszystkich znaków, chyba że coś innego mnie zawoła. W każdym bądź razie bardzo dawno już jej nie używałam. No właśnie, moi drodzy, intuicja. Słuchamy intuicji. Jeżeli boicie się podjąć pewną decyzję, spytajcie się, co Wam intuicja mówi. Intuicja Wam dobrze podpowiada. Teraz tak, dla tych, co powiedzą, że nie mają intuicji, każdy ją ma, moi kochani. Owszem, czasami nie potrafimy jej odczytać, jaki Wam mogę dać tip, żeby Wam się udało, tak? Bo czasami właśnie, szczególnie w takich sytuacjach stresu albo gdzie no coś jest takiego ważnego, prawda? Nie chcemy popełnić błędu. Więc tak, intuicja pojawia się pierwsza, czyli jak macie jakiś taką podpowiedź, tak, z organizmu, <laughs> że tak powiem, z umysłu, żeby coś zrobić lub żeby czegoś nie robić, tak, w którąkolwiek stronę nie jest ta podpowiedź, to jest nasze takie pierwsze odczucie, tak? Natomiast wszystko, co jest później, to już zaczyna nasza głowa nam gadać, tak? Czyli to, jak zaczynamy to analizować na wszystkie możliwe strony, to już nie jest intuicja, tak? Intuicja to jest szybka, od razu coś się pojawia, tak? Jakaś myśl, zanim zacznie Wam głowa gadać, wiecie, o co mi chodzi? Czyli i takie tak samo podpowiedzi właśnie od wszechświata, które gdzieś tam nam zostają zrzucane, tak? Do głowy jako pomysły i tak dalej, to też są takie momenty, gdzie zanim zaczniecie analizować, tak? To się pojawia, po prostu pojawia się myśl, która jest, no nie wiem, musicie po prostu sobie też potrenować, bo w sumie to tak się zastanawiam teraz, jak to najlepiej opisać, ale na pewno analizowanie nadmierne, to wszystko są już później na wasz umysł, tak? Wam gada. Próbuje Was chronić, tak? I najczęściej Was odciąga od tego, żeby zrobić coś, co jest poza strefą komfortu, ponieważ umysł lubi się czuć bezpieczny i to jest nieważne, czy na przykład to, że Wy zrobicie coś, właśnie jakiś krok ku temu, żeby Wam było lepiej, umysł, ale boicie się, tak? Boicie się, bo jeszcze Was tam nie było. I to dlatego, że umysł lubi być tam, gdzie zawsze, gdzie już mu jest znajomo, tak? Wtedy się czuje bezpiecznie. Także warto jest to wiedzieć, bo wtedy będzie Wam łatwiej odciągnąć te właśnie ten jakby hałas wokół tego, co Wam zostało właśnie z serduszka wyszło, tak? Z serca takie <clears throat> pomysły. To są właśnie, za tym trzeba iść zawsze, a to, co nam głowa nas zawsze odwiedzie. <laughs> Zawsze po prostu, prawie zawsze nas odwiedzie od tego. Okej, mamy energię balansu, być może wyboru tak samo. Wydaje mi się, znaczy czuję, że tutaj, wiecie, balans to jest zawsze fajna sprawa, żeby być w balansie, wiadomo, żeby być, pochodźcie sobie po trawie, kurczę, zimno już jest, no zależy gdzie mieszkacie, gdzie żyjecie, bo nie wszyscy, co mnie oglądają, żyją w Polsce. Niektórzy mogą być w jakimś cieplejszym kraju, a może jesteście właśnie na wakacjach jeszcze jakichś fajnych. I pochodźcie sobie na bosaka po ziemi, jeżeli tylko możecie. A nawet jeżeli jest zimno, to przytulcie się do jakiegoś drzewa, czyli uziemcie się, tak? Zbalansujcie swój system nerwowy, właśnie uspokójcie go. Też fajne są ćwiczenia oddechowe, medytacja, jakiekolwiek rytuały, które wasze ulubione, które robicie, żeby się właśnie zrelaksować, czy to kąpiel z jakimiś tam <clears throat> Ojejku, no wiecie co, nie mogę się wysłowić. Kąpiel z czym? Z olejkami zapachowymi. No czy cokolwiek, słuchajcie, cokolwiek, co Was po prostu uspokoi, uziemi i wtedy zastanówcie się, co zrobić, tak? Nie z tej takiej energii, gdzie po prostu jesteście, macie natłok myśli, tylko wtedy, kiedy się uspokoicie i uziemicie, bo tutaj macie do dokonania wybór. Wybór, zobaczcie w ogóle, no to jest niesamowite. Czy Wy to widzicie? Mamy tu dwa motyle. Dwa motyle mamy. Musicie dokonać wyboru, tak? Znaczy stoicie przed jakimś wyborem, który, zobaczcie, on Wam rozwinie skrzydła. Z poczwarki tutaj motyl się przepoczwarza, moi kochani. Także co Wam to mówi? Że ta decyzja, nad którą się zastanawiacie, to jest dobra decyzja. To jest decyzja, która Was idziemy w stronę tutaj ekspansji, tak? Rozwoju. Zobaczcie, rozwijacie skrzydła, sięgacie po jakiś, macie jakąś, stoicie przed jakąś możliwością, która Wam naprawdę może przejść koło nosa i jeżeli tego nie zrobicie, to Wy będziecie cały czas o tym myśleć i tak. A najlepiej jest zrobić od razu to coś, dlatego że łapiecie wtedy momentum i wszystko się napędza, tak? Im szybciej zareagujecie na taki bodziec z waszego serducha, duszy, nie wiem, ze źródła, tak? Jak im szybciej zadziałacie, tym fajniej będzie się to wszystko rozwijać, bo łapiecie falę, jedziecie z falą, tak? I szybciej się wszystko dzieje, szybciej, no, tak jak tu powiedzieliśmy, z prędkością, zobaczcie, jaguara, tak? Pantery. Dobiegacie do tej mety. No, wszystko mówi, żebyście nie bali się i zrobili to, bo to Wam, to jest krok w stronę rozwoju waszego. Ale jestem ciekawa, co to jest. Napiszcie mi w komentarzach, przed jakim wyborem stoicie. Bardzo jestem ciekawa. Zobaczcie, gwiazda. Ha. Spełnienie marzenia, to jest wasze spełnienie marzenia. To musicie za tym iść. Dlaczego nie? Będzie pięknie, zobaczcie.
To jest też, to mówi mi, że to jest coś, co Wy musicie wręcz robić. To jest w Waszym przeznaczeniu. No. O kurczę, teraz to już w ogóle jestem taka ciekawa, co to jest. Musicie mi napisać. Co jeszcze powinniście wiedzieć, moi kochani? Jakie jeszcze informacje dla Was? No bo tu już wiemy. Zabrać się za to coś, co chcecie robić. Nad czym się modlicie <laughs> i zastanawiacie, czy aby na pewno. Tak, na pewno, na 100%, na 200, na 1000 nawet. Jesteście teraz, macie dobry moment. Idealny teraz jest moment właśnie na to. Pięknie. To jest bardzo zmysłowa energia, bardzo taka yummy, fajna i tutaj też możecie, niektórzy będą, w ogóle, wiecie co, jeżeli tutaj mam wrażenie, że Wy chcecie pójść za czymś, w czym będziecie cholernie dobrzy, cholernie dobrzy. I co Wam to da? Że będziecie super atrakcyjni dla innych ludzi. I to wiecie, nie chodzi tylko o romantyczne związki, ale inni ludzie będą chcieli z Wami współpracować, będą chcieli przebywać z Wami, będą chcieli przebywać w Waszej energii, tak? Będą chcieli z Wami się kolegować, przyjaźnić, ale też dla niektórych, jeżeli szukacie oczywiście, jeżeli chcecie przyciągnąć miłość, zobaczcie, to jest najbardziej zmysłowa karta w całej tej talii. I tutaj absolutnie, ja wiem, że ona może nie wyglądać tak, <laughs> bo tu są takie różne ludki, elfiki i tak dalej, ale opisuję Wam energię, tak, tej karty i ona właśnie powiada o tym, że jeżeli robicie to, co powinniście robić, tak, czyli słuchacie swojego serducha, swojej duszy, tak, idziecie za tymi właśnie, za tą swoją intuicją i robicie coś, co sprawia Wam radość, tak, to wtedy emanujecie przepiękną energią, taką swoją esencją, tak, prawdziwością taką, autentycznością i wtedy przyciągacie do siebie ludzi, którzy mają być wokół Was, tak? Bo oni nie nabierają się na nic, co Wy robicie wbrew sobie, tak? Tylko właśnie idziecie, żyjecie w zgodzie ze sobą, więc tutaj tylko odpowiednie osoby się znajdą wokół Was, tak?
I właśnie jeżeli szukacie kogoś do współpracy lub na przykład to jest może decyzja o jakimś tam biznesie i może martwicie się, czy będziecie właśnie mieli klientów i tak dalej. Pamiętajcie, że najwięcej klientów przyciągniecie, będąc sobą, kochając to, co robicie, sprzedając siebie, tak? W takim sensie oczywiście pozytywnym, zdrowym, nie? Nie, że zaprzedawać siebie, tylko sprzedawać siebie, jakby wy jesteście tym produktem, czyli jeżeli robicie rzeczy autentyczne, żyjecie według nich, tak? Nie na przykład, jeżeli to jest sprzedaż, to nie sprzedajecie czegoś, z czego sami byście nie używali na przykład, no nie? To tu nie musicie się martwić o klientów, przyjdą właściwi klienci, tak? <clears throat> Co jeszcze? Będziecie magnesem na różne okazje, wiecie, to się będzie napędzać, tak? Jak już zaczniecie, to wszystkie inne rzeczy po drodze będą się dolepiać, jakby to będzie jak taka kula śniegowa, która się robi coraz większa, jak ją toczymy po śniegu, prawda? Och, zobaczcie, no. Motyl, motyl, no tu to też można podciągnąć pod motyla, <laughs> tak? To jest sfinks, słuchajcie. Powstający z popiołów. Rozwijacie skrzydła, moi kochani, musicie to zrobić. Mam wrażenie, że tutaj wydarzyło się coś, co Was może strąciło trochę z nóg i boicie się teraz trochę wychylić, tak? Boicie się, no bo dostaliście po dupie na przykład i nie, ale właśnie, i co karty Wam chcą powiedzieć, to żeby się nie bać, już gorzej być nie mogło, tak? Wstajecie teraz do góry i jak wstaniecie szybko, że tak powiem, to wstaniecie z ogromnym impetem, wszystko się szybko ułoży i wrócicie na poziom, w którym powiedzmy byliście, jeżeli spadliście w dół. I mało tego, bardzo szybko się odbijecie jeszcze z tego poziomu na dużo, dużo wyższy. A jeżeli jesteście po prostu cały czas na tym samym poziomie, to w końcu właśnie możecie się odbić, możecie coś zmienić, robiąc coś, co jest poza waszą strefą komfortu. Niektórzy z Was poznają bliźniacze płomienie. Dla niektórych. Ok. Brakuje mi tu jeszcze jakiejś talii, bo o no właśnie, trzecia talia.
Którą dla każdego znaku robiłam. To są moja talia kryształów, tak? Więc zobaczmy. Wybaczcie mi, bo nie znam wszystkich nazw po polsku, a to jest, o, tutaj mam po angielsku. Ale liczy się przekaz tutaj, liczy się wiadomość, tak? Zawsze sobie możecie, wiecie, sprawdzić. Albo ja wam szybko sprawdzę zaraz. <laughs> Słuchajcie, chyba nie będzie problemu. Diament, diament, oh my. No cudowna energia. Zobaczcie, wy macie okazję teraz świecić jak diament, tak? Błyszczeć. Uff. <clears throat> I ten diament, kochani moi, mówi wam o tym, że macie teraz bardzo cenny czas właśnie na to, żeby zadziałać tutaj. <clears throat> I pamiętając też o tym, to jest też takie w ogóle, <laughs> słuchajcie, ja tego nie zmyślam, naprawdę, to jest też podobna energia do tego, bo nie wiem, co mi się stało, słuchajcie, nie mogę mówić. Sfinksa, tak, powstającego z popiołów, a mianowicie po jakichś przeszkodach wy musieliście mieć jakieś, mówię, czuję, że dostaliście w jakimś sensie po tyłku, że jakieś trudy były, tak? Trudy i znoje. I zobaczcie, i z tych trudów i znoi wychodzi tutaj, macie szansę, żeby teraz się wznieść. Dostajecie, naprawdę, dostajecie takiego powera, słuchajcie, że on was wyniesie wysoko, ale musicie też pamiętać, żeby użyć tę moc, tak, to, co się za chwilę wydarzy, bo to może być tak, że niektórzy mogą się tak zachłysnąć, dostać takie naprawdę super okazje, że mogą to wykorzystać trochę, wiecie, nie w tą stronę, tak? Tak czasami jest, że jak za szybko i za dużo, to się w głowie przewraca. I tutaj jest takie przypomnienie, żebyście pamiętali o tym, żeby pomimo wszystkiego, co się wydarzyło, nawet jak tam dostaliście po tyłku, żeby z miłością iść przez to coś, przez co idziecie, bo ja nie wiem, tak? Ja chcę, żebyście mi napisali, ale jeżeli to jest właśnie jakieś przedsięwzięcie, to pamiętajcie, żeby z szacunkiem, tak? Z szacunkiem do innych, z miłością do innych, żeby pamiętać o tym, przepływie dawania i otrzymywania, tak? Tutaj też musi być balans właśnie, czyli ta wdzięczność za to, że otrzymujemy, ale też za to, że możemy dać, tak? Tutaj chodzi o jakąś misję, moi kochani. To musi być coś, co... To czytanie jest dla tych, którzy chcą coś zrobić z serducha. I jeżeli wy robicie coś z serca i dajecie światu, dajecie innym ludziom, to wszechświat wam odpłaca, tak? Energia wraca. Więc jeżeli będzie, tutaj wszechświat wam będzie płacił, tak wam powiem. Jeżeli tutaj chodzi o właśnie jakieś kwestie, jeśli chodzi o karierę i tak dalej. I różne takie przedsięwzięcia. Jeżeli wy robicie coś dla dobra świata, dla dobra ludzi, to wszechświat wam będzie płacił. Pamiętajcie o tym i wam się odwdzięczy. Także moi kochani, ten diament przypomina wam, że byście używali swojej mocy po prostu mądrze, tak? Mądrze i żeby ona zawsze, żeby ta wszelkie decyzje w związku z tą mocą i powerem, tak, który będziecie tutaj mieć wobec tego przedsięwzięcia, pamiętajcie, żeby to zawsze wychodziło z miłości, te decyzje, tak? Nawet jeżeli ktoś wam coś, wiecie, zawinił i tak dalej, postępujcie, stawiajcie oczywiście granice, jak najbardziej. Ja nie mówię, żeby tu się dać, wiecie, zadeptać i tak dalej, absolutnie nie, ale nie bądźcie reaktywni, tak? Tylko podchodźcie do wszystkiego z miłością do samego siebie, tak? Bo jeżeli będziecie siebie szanować i kochać, to nie będziecie stosować na przykład zemsty, prawda? Bo wiecie i wiecie, jakie to jest, nie byłoby to zintegrowane właśnie z miłością i szacunkiem, który macie do siebie. No dobra, słuchajcie, niesamowite czytanie, naprawdę bardzo mi się podoba, jeszcze takiego nie było i jestem bardzo ciekawa, musicie koniecznie mi napisać w komentarzach, jeżeli rezonuje oczywiście, o czym to jest. Buziaki, pozdrawiam.